Siema widzowie, dzisiaj będziemy sobie grali w Grow A Garden. To jest ta gra ostatnio popularna, dlatego sobie pogramy. Czekamy. No, mamy tutaj sporo blueberries. No, muszę poczekać, bo mam brightnessa. This is your garden, no. Co to? No, sell. To. How much is this worth? Ile to kosztuje? No, nawet git, nawet git. No, no, <laughs> nawet git. Dobra, I want to sell my inventory. Kupimy sobie dzisiaj sporo nasionek. Bo mam pollinated jakiegoś. Gold. Właśnie przecież to jeszcze zbieram sobie wszystkie jak leci. Będę patrzył potem. Jeszcze tylko czy nie mam żadnych pollinated. A tutaj jeszcze jest. Dobra, już. Teraz jeszcze tylko sprawdzę, czy nie ma żadnych pollinated. Nie jest, tylko gold. Dobra, czyli wszystko tak. E. I I want to sell my inventory. No, 2000. I teraz sobie seeds. Dobra. Tego nie ma. Jaki jest tutaj najlepszy teraz? Dragon fruit. Tak? A, dobra. Jeden tylko był. No, więc jest git. 5. Zasadzę sobie go tutaj. No, daję mu wody. O! Już wyrasta. Dragon fruit. O! Poczekajcie.
Jakiś chwast mi Strawberry Gore. Jakiś chwast mi wy tutaj ten. Czekajcie. Te blueberry są takie mega duże. No sobie, dobra. Tego już nie będę potrzebował. Strawberry też za bardzo nie. Tylko sobie zbiorę. A, dobra, bo ja użyłem tego do przesadzania. Dobra. Tak, i jeszcze sobie tylko przesadzę Dragon Fruita. Dobra, będzie tutaj. Jaki to jest? Wet. No dobra, to gold był. No więc tak ogólnie wygląda ten gameplay. Jest to gra dosyć nudna. W ogóle to was zapraszam na mój główny kanał, gdzie nagrywam też z Robloxa. Mam również nowego skina, bo jeżeli oglądacie mnie na tym głównym kanale, to wiecie. No właśnie sobie pójdę po pomidorka, to najem krówkę. Najem krówkę. 4%. Poczekaj. Dobra, tak cię nakarmię. Life. Fit. Fit. W ogóle to ona w ogóle nie była nakarmiona. Wiem. Idę tu zobaczyć tylko jajka. Mam tak sporo forsy. Więc sobie uncommon, common i uncommon. Dobra, to biorę sobie uncommon. Raz, uncommon razy dwa. Jednego commona. No, czy już nie ma. Dobra. Te dwa uncommony sobie położę u mnie. Znaczy przy tym na tej działce to jest Dragon Fruit. A dobra, one będą teraz tak sobie grały.
Ela faz um chupi, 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 chupi bem gostoso.
Wet.
Mas Fica bravinha quando eu Ela faz um
Gold to była, dobra. Teraz sobie ładnie będę zbierał.
bem gostoso, mas fica bravinha quando eu gosto do rosto. Ela faz um
Oj, kurde. Nie wiem dlaczego, ale te pszczoły w ogóle na mnie nie latają.
quando eu gosto do rosto. Tenta, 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 tenta pro Aurélio, mas vem sem fazer careta. Tenta pro Aurélio, mas vem sem fazer careta.
Po co mi to? Dobra, lecimy tu, tak. No i ciekawe w ogóle, ile mają na tego. Oczywiście was zapraszam do subowania też tego kanału, bo będą tutaj filmy w wakacje w serii Jak zostać youtuberem. No i będę wam pokazywał, jak zostać youtuberem. Najważniejsze rzeczy, które musi się umieć każdy youtuber. No i w ogóle takie wszystkie rzeczy najważniejsze. Właśnie. No i właśnie będzie ta, jakby to powiedzieć, ta seria będzie już niedługo na kanale, dlatego warto subskrybować, żeby jej nie przegapić. Dobra, tylko dwa były. Tomato. Dobra. No teraz mi będą wyrastać te wszystkie. Wysoki ten mi się trafił. No to jeszcze też nie wyrósł, ale ten tu nawet jeszcze w połowie nie jest. Jak on już jest ode mnie wyższy, to jak? To jaki on będzie cały? Przyspieszyłem mu jeszcze. Sorki. Przyspieszę mu tak, żeby już za chwilkę dosłownie wyrósł. Chyba już się skończyło. Teraz wylewam już chyba po raz ostatni, bo... Dobra, już 100% jest. Czyli po prostu tu jest tomato, tu jest tomato, tu jest...
Wiesz, ja tylko jeszcze tu. Dobra, 100% jest. Nie, czyli tak wygląda moja farma. Tutaj mamy mój ogród. Mamy tutaj moje tomato. Tutaj mamy <laughs> jajka, które to będą pety. I tutaj mamy dragon fruit. I tutaj truskawki. Co ty tutaj łazisz? Hej. Hej. No co? Co chcesz? Czekajcie. Gift. Gift. I poczekaj, jeszcze jeden, jeszcze... Czekaj! No, już. No problem. Enter. Co jest, widzowie? What? Ja, patrzcie, widzowie, jakiego tego dostałem. Gifta. Opłacało się, nie? Mu to dać. Ile to kosztuje? Uhuhu, uhuhu, widzowie. Ja, dobra, nieźle, nieźle. Idę sobie od razu, czekajcie, idę sobie kupić rzeczy. O, ger, dobra, ger. Ger to chyba był. Tak, to chyba był ger. Dobra, show me the gear shop. Dobra, najlepszy jest. Ale na niego mnie nie stać. Znaczy on nie jest w sumie najlepszy, najlepszy dostępny. To jest najlepszy. Sorki. Dobra, więc tak na pewno potrzebuję trowel. I tego.
A tutaj kosmetyki są te wszystkie.
Movimenta, experimenta, me dá o cu como se fosse sua buceta. Então vem, mulher,
No i więc kupiłem sobie to wszystko.
gostoso e quica, sem fazer careta.
Nie ma jeszcze nowego tego wszystko wykupiłem. Jeden.
Aurélio, mas vem sem fazer careta.
A gdzie jest ten starter pack jakiś? Po co mi to? Kręci garden. A to tutaj.
Se engasgar, vai, mas não pode babar no papai. Mas não pode babar no papai.
No dobra, mogę ustawić
Mas não pode babar no papai. Mas não pode babar no papai.
to sobie. No i teraz będę mógł sobie wejść jakby na to. Nie, i będę jakby taką drabinę. Tak, drabina też chyba może działać. No więc widzowie, to tyle z tego pierwszego odcinka z Grow A Garden. Pewnie będzie ich więcej. Ale na razie to tyle. No i ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Matchbox. No proszę.